Pani Alicja Majewska wtedy też była. I żeśmy stanęli ramię w ramię, żeby powiedzieć, że Zan ma odbudowany być, ale tam, gdzie on istniał, a więc tam na tej samej ulicy. I dzięki temu, że ta bojowniczka wtedy potrafiła także powiedzieć swoje ważne słowa, ten Zan został odbudowany tam, gdzie powinien być. Ja myślę, że wszyscy absolwenci, Krysiu, będą ci dozgonnie wdzięczni, bo twój udział był szczególny. Bardzo ci w imieniu wszystkich absolwentów tego naszego Liceum Tomasza Zana dzisiaj dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie. Grupa wokalna śpiewała, śpiewa i śpiewać będzie, czyli my, póki my żyjemy, kochani. Niech to zabrzmi dumnie. Pozdrawiam w imieniu zespołu, ale już powracam, nie bez kozery. Mówię o Particie, bowiem poznaliśmy się, Krysiu, tak, kiedy wiele, wiele lat temu jeszcze, bo przecież tyle lat prowadziłaś to cudowne, wspaniałe wydawnictwo. Z ogromnymi zasługami zresztą, Polish Market, która, które to wydawnictwo rozsławiało imię polskiej gospodarki, ale przez to Polskę również. Wielu z Państwa, jestem przekonany, posiada to wydawnictwo w domu, ilustrowane, pięknie wydawane po angielsku, rozsyłane na cały świat. Poznaliśmy się właśnie w trakcie lata temu rozdawania, wręczania perł gospodarki polskiej, a my z Partitą dostaliśmy taką perłę także honorową za działalność naszą prospołeczną. Zresztą pewnie Krysia wspomni o tym, bo sama była zapraszana na festiwale piosenki młodzieży niepełnosprawnej, gdzie była, zasiadała w jury. Proszę Państwa, motyl w środku zimy. Ja będę miał zaszczyt po raz kolejny, jak widzieliście, czytać fragmenty tej cudownej, wspaniałej książki, którą będziecie mieli w swoich domach. Jestem przekonany, a na pewno warto. Ja powracam, czy to do fragmentów, czy do całości, czytam sobie wieczorami, nawet wtedy, kiedy mam dobry, kiedy mam gorszy nastrój, bowiem czytając tę książkę, zaczynają nam się usta uśmiechać, zaczynamy przestawać myśleć, będzie to we fragmentach dzisiejszych, które będę czytał, o rzeczach, które nas gnębią, nie pozwalają zasnąć. Zapominamy o tym, jakże to dla nas ważne. Tak jak i muzyka. A zgadza się mistrz Maksymiuk ze mną, że i muzyka działa na nasze serca, nasze umysły. Witamy bardzo serdecznie, wielkimi brawami przywitamy.
Dziękujemy, Panie Jerzy. Proszę Państwa, nie pozostaje mi już nic innego po tym wstępie uzasadniającym jak gdyby moją obecność tutaj, poprosić Krysię Woźniak-Trzosek, aby zechciała Państwa przywitać. Krystyna Woźniak-Trzosek.
Dobry wieczór Państwu. Witam wszystkich znakomitych, wspaniałych gości. Cieszę się, że jest z nami pan prezydent Paweł Makus, sprawca tego wydarzenia, że jest z nami pan starosta i mój uczeń Krzysio Rymuza, <laughs> że jest moja wydawczyni książki, że są, jest moja rodzina, są moi znajomi, przyjaciele. Muszę Państwu powiedzieć, że nie jest to pierwszy wieczór autorski, bo był już premierowy, który Państwo widzieliście, był też w Podkowie, gdzie niedaleko mieszkam. I przyszła na moje miejsce. Obiecałam pani profesor, że wrócę i wróciłam do szkoły po pięciu latach studiów. Byli to wszyscy moi nauczyciele. Pani Ostrowska wiedziała, co mi w duszy gra, wiedziała, co tak, czego tak naprawdę pragnę i w czym będę się najlepiej w mojej przyszłości realizować. Bo nie zawsze możemy kształtować lepszą przyszłość dla naszych dzieci, ale zawsze powinniśmy nasze dzieci kształtować dla, czeka- dla czekającej je przyszłości. Tak mówił Franklin Roosevelt. To jest właściwie dobre zadanie dla nauczycieli, ale także dla rodziców. Kiedy poproszono mnie o napisanie wspomnień o szkole z okazji stulecia, które niedawno było obchodzone, zrobiłam to z przyjemnością, tym bardziej, że to było w trakcie pisania tej mojej książki. I postanowiłam, że przy okazji tych wspomnień przemycę trochę moich przemyśleń na temat roli nauczyciela. Jak ja widzę tę rolę? Byłam przecież osiem lat nauczycielką. Teraz poproszę Cię, Andrzeju, o przeczytanie fragmentu.
Szkoła z tradycją. Zawsze uważałam, że najważniejszym zadaniem szkoły, jak i rodziców, jest przygotowanie dzieci i młodzieży do czekającej ich przyszłości. Co to znaczy i czy się nad tym zastanawiamy? Nie każdy może mieć dobrze wyedukowanych rodziców, ale każdy powinien mieć dobrze wyedukowanych nauczycieli, bo to jest ich rola, bo do tego zostali powołani. Ja takich nauczycieli miałam. Wzorce wyniesione z domu i ze szkoły kształtowały mnie i wyznaczały szlaki mojej życiowej drogi.
Jest to oparte na prawdziwym wydarzeniu, bo rzeczywiście zimą, w styczniu dwudziestego pierwszego roku wpadł do mojego domu z ogrodu piękny motyl, to nie byle jaki, bo to była rusałka pawik, usiadł na rączce mojej wnuczki Mai, potem pofruwał, wyleciał tam, skąd przybył, niczym do zaczarowanego ogrodu.
Pomyślałam sobie, że przecież tak mówimy, że motyl, rusałka pawik to posłaniec duchowego świata, a w wielu kulturach na świecie motyl jest przede wszystkim postrzegany jako symbol zmiany, symbol transformacji. Właśnie ta moja książka o zmianach, o transformacjach dotyczących zarówno jednostki, jak i społeczeństwa, jak i naszego kraju traktuje. I to jest tematem również niektórych moich tekstów. No ale motyl to także, to także symbol piękna, symbol pokazujący, ukazujący nam kruchość, nietrwałość życia. Motyle wszak żyją krótko, a więc dlatego skupiam się przede wszystkim na teraźniejszości. Ale to nie znaczy, że nie wracam do, do przeszłości. Wracam, bo czasami, żeby zrozumieć teraźniejszość, żeby ją odczuć, trzeba pokazać to również, co było, bo tak jak pisałam, napisałam w swojej książce, kiedy się właśnie zabrałam za odkurzanie pamięci. O właśnie, zabrałam się do odkurzania pamięci, przeglądania starych pamiętników. Szybko się zorientowałam, że powrót do przeszłości w złudnym poczuciu zatrzymania minionego czasu nie ma sensu, jeśli nie utkamy tych wszystkich misternych nitek, które tę przeszłość łączą z teraźniejszością, bo przecież wszystko z czegoś wynika i ma swój ciąg dalszy.
Mojej matki był zapowiedzią i moich urodzin. Był nieskończonym ciągiem przyczyn i skutków, które stały się początkiem kolejnego życia, mojego życia. Jakże piękne słowa, szczególnie także dzisiaj, w przededniu święta babci, dziadków, tego właśnie, tego właśnie pokolenia. Moi drodzy, pięknie wydana książka, nie tylko uczta dla umysłu, ale także dla ciała. I tutaj przywołana pani wydawca. Moi drodzy, w dzisiejszych czasach to rzadkość. Rzadkość spotkać się z taką treścią w tak pięknej, eleganckiej oprawie.
Krystyna Woźniak. Gdy byłem w czerwcu na wieczorze autorskim Krystyny, nieopatrznie przy podpisywaniu książki stanęliśmy blisko i wykonane zostało zdjęcie. Nasza wspólna młoda znajoma Dominika komentowała to potem tak: nie rób nigdy więcej takich zdjęć, ponieważ nie wiadomo, kto jest nauczycielem, a kto jest uczniem. No niestety, niestety tak to wygląda. Na paniach czas nie zostawia swoich śladów, nas, na nas niestety tak. Krystyna, proszę bardzo, z mojej klasy. Też wygląda jak moja córka.
Yy, oprócz tego, że matura siedemdziesiąt siedem, przygotowanie do języka polskiego, chciałem podkreślić to, co powiedział pan prezydent, bo to nie tylko yy, Paweł, ja, ale pewna grupa yy, pruszkowiaków yy, miała szansę dotykać tego splendoru Zamku Królewskiego w Warszawie, spotykać się z najwybitniejszymi Polakami przy okazji wręczenia yy, nagród Pereł Polish Market. I to też dla nas ciągle była bardzo, bardzo ważna sprawa.